Najbardziej to brakuje ciepłej wody, trzeba małemu grzać i go kąpać w misce. I no tej łazienki brakuje, nie? Konkretne, żeby była ciepła woda, prysznic jakiś albo coś, nie? No i no mówię, kuchnia, żeby była, mały przedpokój, żeby nie wchodzić nie z brudami już do pokoju czy gdzieś, nie? No jak jest ktoś tu w domu, pomoże, to węgiel przyniesie trzeba. No ale jeżeli nikogo nie ma, no to jest problem ten, że e, ja muszę jeździć nie wózkiem i przywozić z komórki. No, od dwa tysiące dwunastego roku, jak kobieta zmarła, to już zaczęły się problemy, bo mały pokój, osób dużo. No ja jestem na liście od zeszłego roku, chyba od marca, oni tak powiedzieli coś.
Tak szafa będzie taka i półeczka najlepiej. Na, pod łóżkiem będzie taka półka i będzie. To jest potrzebne właśnie do nas, bo jeszcze nie mamy ciepłej wody, ale mamy zimną tylko.
A ta ciepła by się przydała.
Tak.